Hej, cześć, z tej strony Rogalik i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Zwycięzca Kilofa Minty jest tutaj, a jeżeli chcesz go wygrać, to wiesz, co robić. Strzelasz łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oczywiście oceniający film. Dzisiaj przedłużamy weekend. Kto chce, aby weekend trwał jeszcze jeden dzień dłużej, to strzela łapeczkę w górę, zobaczymy, ile was jest, macie na to 5 sekund. A ja serdecznie zapraszam was do oglądania. No i pierwszy, jeden z najdroższych skinów Fortnite Battle Royale, jakie w ogóle wyszły, to oczywiście ekskluzywna wersja Xboxa One o nazwie Dark Vertex. W Dark Vertexie dostawaliśmy skina Dark Vertex, lotnie, kill-off oraz 2000 fałdolców, co kosztowało nas kupno całego Xboxa One właśnie w tej specjalnej wersji, która była naturalnie limitowana. Natomiast jeżeli nie byłeś w stanie kupić sobie tego Xboxa ze względu na to, że na przykład ta wersja się na przykład skończyła, wielu amerykańskich graczy kupowało właśnie tego Vertexa za ponad 750 dolarów amerykańskich, co oznacza, że jest to około 2000 zł za jeden taki pakiet Vertex, jeżeli nie zdołaliście sobie kupić go z Xboxem, bo wtedy wychodziło po prostu taniej. 750 dolarów na eBayu zostało sprzedane ponad 500 sztuk właśnie za taką cenę i sami możecie zobaczyć w tym momencie aukcję na ekranie. Jest to naprawdę dosyć dziwne i na pewno jeden z najdroższych skinów w całej grze. Kolejny, na pewno jeden z najdroższych i najrzadszych skinów, którego już pewnie nie pamiętacie, to oczywiście Royal Bomber. Royal Bomber jest to specjalny, ekskluzywny skin dla PlayStation 4 i był on dostępny również właśnie w padach, które były dostępne przez czas okresowy w Fortnite Battle Royale. Mogliśmy kupić sobie pada za 40 dolarów i po prostu takiego skina sobie zgarnąć. Natomiast jeżeli nam się nie udało i chcieliśmy po prostu tego skina dostać sobie w jakimś innym odrębnym momencie, musieliśmy zapłacić za niego ponad 260 zł, co jest naprawdę dużą ceną jak za jednego skina. Natomiast używając go, możecie być pewni, że niewielu graczy go ma ze względu na to, że po pierwsze jest on stary, kiedy jeszcze kupowanie skinów nie było tak popularne w Fortnite, a po drugie był on dosyć drogi i przez bardzo krótki czas był dostępny w dodatkowych padach DualShock właśnie do konsoli PlayStation 4, co powoduje, że jest on niesamowicie rzadki, a dodatkowo drogi, co powoduje, że możecie czuć się w miarę ekskluzywnie, posiadając go w swojej szafce. A wy macie? Dajcie znać w komentarzu. Numer 3 w dzisiejszym materiale to Renegade Raider, czyli marzenie praktycznie każdego starego gracza Fortnite Battle Royale, ale pewnie i tego nowego. Pewnie nie wiecie nawet, o jakim skinie mówię. Renegade Raider to skin, który był dostępny w sezonie zerowym właśnie, kiedy jeszcze nie było żadnego karnetu bojowego, mogliśmy go wtedy kupić. Ze względu na to, że była bardzo mała ilość graczy wtedy, kiedy ten skin był dostępny, skin jest bardzo rzadki, a tak samo i bardzo drogi. Za podstawową wersję tego skina na eBayu trzeba zapłacić ponad 980 dolarów i zostały sprzedane już ponad 4 sztuki, a są to konta właśnie z takim skinem. Sami możecie zobaczyć w tym momencie, jak taka aukcja wygląda i ile sztuk zostało już sprzedanych. Renegade Raider to naprawdę niesamowicie rzadki skin, ale ponad 4000 zł za skina? Dajcie znać, czy zapłacilibyście tyle za tego skina, mając właśnie do dyspozycji ponad 4000 zł. Kolejny już jeden z tych rzadszych i droższych skinów to oczywiście Recon Expert. Recon Expert był to nieinwazyjny design i wydaje mi się, że był on naprawdę bardzo fajnym skinem. Gracze, którzy chcieli wejść w jego posiadanie, musieli grać Fortnite właśnie w pierwszym sezonie gry.
Sami możecie zobaczyć, jak ten skin wygląda. Nie jest on jakiś cudaczny i wymyślny, ale trzeba za niego zapłacić ponad 560 dolarów, czyli około, nie wiem, 1500 złotych, może bliżej 2000 złotych za jednego skina. I sami musicie pamiętać, że oczywiście płacąc tyle nie dostajecie tego skina na swoje konto, tylko musicie grać na tym koncie, na którym skin jest dostępny. Skin jest bardzo rzadki, bardzo ekskluzywny i na pewno ja chciałbym go posiadać na swoim koncie. Natomiast 2000 złotych myślę, że jest to spora przesada. I kolejny już z serii starych i rzadkich skinów to oczywiście Aerial Assault. Aerial Assault to jeden z najrzadszych skinów w grze. Był on dostępny w sezonie zerowym i tylko w tym sezonie i nigdy więcej nie pojawił się w grze. Jeden z graczy, który posiadał tego skina na swoim koncie, sprzedał go aż za 10 tysięcy dolarów. Konto z tym skinem Fortnite powędrowało na eBay za 10 tysięcy dolarów i zostały wykupione przez jednego właśnie z graczy. 44 tysiące złotych właśnie za tego skina był w stanie ktoś zapłacić. Pamiętajmy, że dana rzecz jest warta tyle, ile ktoś jest w stanie za nią zapłacić, a jeżeli za tego skina ktoś był w stanie zapłacić 44 tysiące złotych, to ja nie wiem, co tak naprawdę musiałoby się stać, żeby cokolwiek takiego miało miejsce. Kolejny numer w dzisiejszym materiale to oczywiście Kilof Minty. I spytacie się dlaczego. Kilof Minty jest to darmowy gifcik od Epic Games, który został dodawany do zakupów, jeżeli kupowaliśmy jakieś gadżety. Cała afera zaczęła się od tego, że jeden ze sklepów zaczął wydawać za wcześnie kilofy Minty graczom, którzy kupowali sobie jakieś upominki właśnie w grze. Nikt o tym nie wiedział, że w ogóle jest taka możliwość dostania tego kilofa za darmo, co spowodowało reakcję łańcuchową i masowe wystawianie kilofów Minty na eBayu, Allegro czy innych tego typu serwisach, co spowodowało, że jeden taki kilof był warty 1000 funtów i został on sprzedany w 12 sztukach. Wyobraźcie sobie, że ktoś zarobił 5000 funtów na kilofach Minty w momencie, kiedy były one darmowe i mogliśmy kupić rzecz za jednego dosłownie dolara. 5000 funtów dla przybliżenia to około 27 tysięcy złotych. Na kilofach Minty zarobiła osoba, która sprzedawała je, a musiała za nie zapłacić dosłownie 5 dolarków i jakieś grosze, które to po prostu za same gift cardy do kilofów Minty musiał po prostu dać dla Epic Games, aby dostać się za darmo. Wydaje mi się, że jest to dosyć dziwne, ale 27 tysięcy złotych w kieszeni zawsze można kupić sobie za to jakiś fajny samochód, co nie? Na kolejnym miejscu myślę, że mogę umieścić trzy skiny ze względu na to, że były one dosyć podobne cenowo. Pakiet Neoversa. Pakiet Neoversa to pakiet, który dostawaliśmy wraz z zakupem PlayStation 4. Nie był to jakiś wymyślny skin, natomiast streamerzy i inne osoby publiczne grały właśnie tymi skinami ze względu na to, że był on dosyć mały i mogliśmy łatwo przez niego widzieć. No i oczywiście był on dosyć popularny ze względu na swoją rzadkość, bo dostawaliśmy go tylko do nowego zakupu do PlayStation 4. Dodatkowo oczywiście Iconic oraz Skin Galaxy to również rzadkie skiny, które są podobne cenowo. Ze względu na to, że aby dostać ikonika bądź Samsunga Galaxy, mogliśmy oczywiście kupić sobie zwykły telefon, który to mogliśmy po prostu przeczytać sobie kod i dostać tego skina, co nie jest dosyć trudną rzeczą. Oczywiście musimy mieć 4 koła na ten telefon, więc wydaje mi się, że mimo wszystko troszeczkę jest. Natomiast umieściłem je w jednym miejscu ze względu na to, że wydaje mi się, że właśnie skin Iconic i Samsung Galaxy to oczywiście coś podobnego. Natomiast jednym z rzadkich skinów był to jeszcze skin Nvidia, który został dodawany właśnie do nowych GTX-ów, które mogliśmy sobie wykupić w sklepie. Taki nowy GTX kosztował około 1600 zł i mogliśmy takiego skina dostać właśnie za darmo właśnie do takiej karty. Natomiast Epic Games trochę, trochę, trochę poleciało tutaj w kulki i udostępniło później ten skin w sklepie za 1500 fałdolcy, co spowodowało niesamowite oburzenie graczy i wydaje mi się, że każdy z nich był pokrzywdzony, kto kupił na przykład kartę, żeby dostać sobie takiego skina i czuł się wyróżniony, dostając właśnie takiego skina na swoje konto. Wydaje mi się, że wydawanie fortuny na skiny nie ma żadnego sensu, a to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam drugi kanał dotyczący Minecrafta, więc wpadajcie na niego, macie tutaj w karcie link, możecie wpaść sobie na kanał, który tworzę właśnie z Minecrafta i nie przeszkadzam wam już teraz, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach, trzymajcie się, piona, cześć!